Siemano, witajcie w kolejnym filmie na kanale i dzisiaj w sumie jest to piętnastolecie i Minecraft udostępnił darmową mapę do przejścia, prawdopodobnie historyczną, o tym, co udało się osiągnąć, jakie tutaj, co w każdej wersji zostało wprowadzone i postanowiłem ją pobrać. No jak za darmo, no to za darmo, nie? I zrobię szybki taki przeskok, jeżeli chcecie, możecie szybko sobie zobaczyć to tutaj, a jak będziecie chcieli, to możecie sobie w to zagrać potem u siebie w domu, na komputerze czy na telefonie. Bo to jest za darmo w sklepie Marketplace na wersji Bedrock i już po wejściu na ten świat pojawia się bardzo ciekawy ekran, przyciskiem po prostu play. Jest tutaj wszystkiego najlepszego, o piętnastoletnia podróż, czyli co, mapa będzie trwała przez piętnaście lat? Nie wydaje mi się. No i zaczynamy. piętnaście lat. No jestem ja. Bardzo fajnie to wygląda, muszę powiedzieć. W porównaniu do mapy z dziesięcioleciem Minecrafta, no jest różnica już na samym wprowadzeniu. Więc dużo się zmieniło. O, no to witajcie raz jeszcze. Okej, mam zacząć, mam, mam pójść do muzeum i rozpocząć celebrację. Okej, najlepiej jest, trzeba mieć założone słuchawki dla najlepszych wrażeń. I to jest studio, które też stworzyło tą mapę. O, jakie te tu fajerwerki lecą. I balony na mnie lecą. Mam wrażenie. Nie no, ciekawa mapa, ciekawa. To z tych balonów chyba lecą fajerwerki. Ale fajnie to wygląda, co to jest? A no tak, jestem na, na tym, na trybie przygodowym, więc nie dowiem. Dobra, idę dalej. W ogóle Minecrafta nie przypomina. Jakie tekstury są. Jak? Ale po prostu te ochroniarze. To jest, nie mogę sterować. Okej, dostałem książkę. Nie no, niesamowite. Mi się podoba bardzo już ta mapa. Jeszcze w takie rzeczy nie grałem. O, wszystkiego najlepszego Minecraft. Napis. I, i w sumie nic nie widzę teraz. O. Dostałem naklejkę? To są naklejki jakieś? Jak Pokemony mogę zbierać? Alfa. Jest jakieś jajka. A to jest każda wersja Minecrafta chyba. O, wymiary. Eksploracje. O. A za co dostałem tę naklejkę? A tutaj. piętnastoletnie ciasto. Ciekawie to wygląda. Co ty trzymasz prezent? Dasz mi go. Nie, nie mogę nawet tego wziąć. Okej. Przygoda czeka. O, oni też czytają tą samą książkę z naklejkami. No dobra, no i w którym kierunku mam iść? Tutaj jest creeper. A, to są po prostu te wszystkie wymiary, w których mogę zbierać naklejki. Ło. Ale fajne. Zabrał ciasto. Co za chłop. To naklejki? Nie.
Co to jest? To są jakieś maskotki? Ja to mogę odebrać za te naklejki? O, dostałem. To jest etykieta. Ok, ja to klikam, to dostaję. Z jakiegoś powodu. Albo mogę sobie ponazywać. Oj, coś wybuchło. Oni tutaj wszyscy jedzą to ciasto. Ej, bardzo fajna mapa, podoba mi się. Ja myślę, żeby wam za bardzo tutaj nie spoilerować, to szybkie przejście po prostu. Zaczniemy od tego. Od wersji alfa. Ej, czyżby to był jakiś, nie wiem, jak się pojawiło taki efekt przejścia, czyżby to było wzmianka może, że w przyszłej aktualizacji się zmienią przejścia portalów do Netheru i do Endu? Jakieś będą animowane, tak jak tutaj było? Inaczej trochę. Dobra, co się dzieje? Załadowały mi się bloki wanilii. Jest to teraz? Alfa. A, mogę sobie porównać tekstury po prostu. Tak wyglądają teraz. Tak wyglądały kiedyś. Ej, w sumie bedrock myślałem, że cały czas tak wygląda. Najbardziej można zauważyć to po liściach w sumie. Ale bedrock, że się tak zmienił? Nawet nie wiem kiedy. Dirt prawie wcale się nie zmienił. Widać? Piasek, piasek na pewno zmienił swój odcień. No, piasek ewidentnie zmienił. Ale na bedrocku nigdy nie zauważyłem, żeby się zmieniła tekstura. Ta stara była lepsza. O, i tutaj są wszystkie te bloczki. Wczesna, wczesny klasik. Fajnie, w, w gablotce umieszczone. Tam też są u góry. Dobra, nie będę wchodził. Chcecie sami sobie zobaczcie. Okej, to jest ogień i lawa, w sensie lawa i woda została dodana. Gąbeczki. Tak wygląda stara gąbeczka. A tak wygląda nowa gąbeczka. I czym to się różni? Że ta nie wchłania wody chyba. Ewidentnie. Jest gra. No to wejdę sobie tutaj. Gaming room. Nice. Mam dojść do Steve'a. O, i on mi daje zagrać w Minecraft Classic. Fajnie. I co, będzie Minecraft w Minecraft? Będę mógł zagrać? Jo, co jest? Niosło mnie rzeczywiście do Minecraft Classic. I te chmury są stare. Te dźwięki. O, i tutaj mogę sobie zmienić wersję. Co jest? Nie mogę nic, a no tak, jestem na przygodowym. Nawet sprintować nie można, tak jak to dawno było ten. Ale z łuku strzelać nie mogę. Chociaż z łuku to chyba było później te strzały, co dodali. Co ja tutaj mogę robić? No nic w sumie, bo jestem na trybie przygodowym, więc za wiele to nie zrobię.
O, mogę stąd wyjść. A nie, nie mogę stąd wyjść. Nieźle. Myślałem, że... O, redstone nie wygląda... nie istniał jeszcze. Redstone nie istniał na wersji alfa, ale mam stanąć na płytce przyciskowej, żeby aktywować redstone, który nie istniał na tej wersji. Nieźle. A gdzie jest ta płytka? A jestem ślepy, nie?
One eternity later.
A, to ja mogę switchować wersję, a nie też po prostu, że wrócę do normalnej. Aha, i teraz jestem na nowszej wersji. Są już wioski. No i w sumie są te nowe wioski. I mogę sprintować. A, to jest cały czas ten sam świat. A dziwne, myślę, że jakbym tak zrobił w rzeczywistości, to by tak to nie... Nie ma skrzynki. Myślę, że gdybym zrobił to w rzeczywistości, tak by to nie wyglądało, gdybym stworzył świat na jakieś... O, aha, o to chodziło. Ej, to jest taki trochę portal gameplay. Nie wiem, czy kojarzycie taką grę Portal. Bardzo świetna gra. Albo nawet ten, był mod do tego portala, który po prostu robił, że się chodziło między tak jakby czasem, nie? Coś tam było ten, że pięćdziesiąt lat? Nie, dwadzieścia lat chyba. Różnych tych. O, i tak samo tutaj, nie? O, już przeszedłem przez to? Szybko. A nie, to jest tu. Dobra, dopiero będę przechodził. I tam też było tak, że można było, że był portal tak jakby czasu w tym modzie. I to tak ryło banie. Po prostu się przechodziło dwadzieścia lat wcześniej, trzeba było przemieścić kostkę. Potem przechodziło się dwadzieścia lat później, trzeba było tą kostkę w przeszłości można było ją ruszać. Nie, jak się w przyszłości tą kostkę poruszyło, to można było poruszać w przyszłości, ale w przeszłości... No i zginąłem. Dobra, trzeba zobaczyć, jak to wygląda. Okej, tutaj jest tak. Okej, muszę przejść tutaj. To jest bezpiecznie. Okej. I tutaj. Nie. Jednak nie. Dobra, jeszcze raz. Chodzę tutaj. Zaraz muszę dojść tam. O. Okej, to o to tutaj chodziło, nie? A ja tutaj tak ten... Ej, bardzo fajnie. Naprawdę, jeżeli nie graliście w Portal, musicie spróbować. Co prawda to jest z dwa tysiące dziesiątego. To jest prawie tak stare jak Minecraft. Ale bardzo dobre. Dobry tytuł. Mam dalej chyba tam pójść. Ale nie wiem jak za bardzo. A po tych pnączach można się wspinać jakoś? O! Okej, okej. Okej. Łatwo, łatwo. O! Ops. I na koblu mogę zmieniać teoretycznie. Tutaj jestem bezpieczny. Okej, wielki parkour. A. Okej, w którym mam iść kierunku? Tam. A tutaj też to widzę? A nie, tutaj są pajęczyny. No tak. Pajęczyn jeszcze nie było.
To dźwięk. O! Okej, zawał chwilowy. Okej, unikam ich. Profesjonalnie. No nie! Na samym końcu. I na speedzie! Okej, jestem bezpieczny. U. A to nie mam tędy iść? Aha, <laughs> nasianko, no tak. No okej. Przyjemny gameplay, przyjemny, naprawdę. O, jest domek jakiś. A jak on wygląda teraz? O, jest nawet sniffer. A jeszcze, że tak nie przepadam za takimi domkami z tego drewna. O, przesuń się. Ja muszę to wziąć, to co on wyniuchał. Nie, to chyba nie jest konieczne. Idę dalej. A, skończyłem. Chyba. Oj, tam jest Steve i Alex. Aha, czyli jeszcze to trwa. I nie skończyłem. Hop. Ale parkour. Potężny. Teraz skończyłem chyba. O, witaj na przyjęciu. O, zrobiłem to. Zrobiłeś to. Jej. No i co? A, i koniec. Dostałem naklejkę. Nieźle, nieźle. Dobra, myślę, że dalej nie będę kontynuował w sumie. Żeby wam nie spoilerować. Mapa bardzo fajna, przyjemna. Zobaczmy tutaj, co tutaj jest. Bo chciałem kończyć już, ale jeszcze zobaczę. Ale to fajne efekty są tutaj. Jest End. Ender Dragon. Eee. Ale koks. Ale to zarąbiście wygląda. I oni chronią tego jaja? Biorę, biorę, biorę. Dobra, jednak może nie skończę teraz. A nie! No to oni chcą ukraść to jajo. A nie, że ja ukradłem. A nie. Ja ukradłem? Halo. Kradną jajo. Okej, po prostu nic sobie z tego nie robią. I jest znowu minigierka. Nawet co jest tablica wyników. Można pobić wynik Steve'a i Alexa. Alex jest szybsza. Jeszcze jedna gra. No to jest Elytra. Ja lubię Elytry. Okej.
Przypomina mi się po prostu wersja Xbox. Xboxowa. Na Xboxie było to samo. trzysta sześćdziesiąt. U. Checkpoint, ura, utknąłem w ścianie. Dobra, zapomnijmy o tym. Okej. O nie. O, jest. O, widać, że profesjonalny gracz po prostu. Tyle grałem w takie mapy. Na tym na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Wow, checkpoint. Okej. Okej, łatwo, łatwo. Ale łatwo. I to jest trzecie okrążenie teraz. Czy przebije wynik Steve'a i Alex? Czy to możliwe? trzy na trzy. To jeszcze mogę latać? A nie, bo to jest trzecie dopiero, dobra. Oj, to chyba nie przebije wyniku Alex, bo tam chyba była minuta i trzydzieści. A to jest niemożliwe. No to się nie da szybciej zrobić. Chyba że omijając te tutaj tak jakby checkpointy, o tak. A to i tak nie da się zrobić szybciej. O, jest. Koniec. W dwie minuty. Trzy minuty? Nie, ile? Ile tam było? Jest tutaj gdzieś ta tablica wyników? O, jestem. A, po środku jestem. Dobra, widzowie, czy dacie radę mnie przebić? Dwie minuty i trzy sekundy. Spróbujcie, spróbujcie. Więc tutaj jest jakieś coś. A, o tym opisane po prostu, jak działa ten portal. Oj, tutaj jest to samo, ale to świetnie wygląda. Hop. I hop. Naprawdę cudownie to wygląda. Tutaj to samo mogę ukraść. Gwiazdę Netheru. Ale nie ma tych. No nie ma. I tutaj też jakieś, jakieś elytra, coś tam, run. Ej, to wygląda trochę jak ten na tej mapie tego dziesięciolecia Minecrafta. Jeżeli graliście, to możecie skojarzyć. Dobra. Jest to jakaś gra? Jest tutaj jakaś gra. Możecie sobie poczytać tutaj o tym wszystkim, są w gablotach. Widerowe szkielety. Bardzo fajnie to zrobione jest. Jest gierka. A na Striderach po prostu. No dobra. Nie, widzowie, jak chcecie, sobie zagrajcie w to. A ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Mapa jest dostępna na market, markecie, marketplace Minecrafta. Możecie sobie zagrać. No i do usłyszenia w kolejnym filmie.